Nasi bohaterowie prowadzą gorącą dyskusję. Ojej, dziewczyny, Mike jest głodny. Macie coś dla niego? Tak, właśnie miałam tu gdzieś w szafce paczkę Pringles. Chcesz? Ej, ja też mam coś dla Mike'a. I też mam Pringles. Ale lepsze niż Jenny. Dzięki, dziewczyny. Z wami Mike nigdy nie będzie głodny. Lubię Pringles. I te od Jenny, i te od Lily. Czy muszę wybrać jedną? Dziewczyny, nie kłóćmy się. Znalazłem rozwiązanie. Zróbmy challenge. Oglądacie nowe wyzwanie różowe kontra niebieskie jedzenie na kanale KaZaZa. Chcę być pierwsza, mogę?
Okay.
Jupi. Ojej, nie wierzę własnym oczom, to słodycze. Jakie śmieszne żelkowe oczy na patyku. Wow, to wygląda naprawdę zabawnie. Zanurzę je w posypce i zjem. Jakie dobre. Rewelacja. Mam nadzieję, że twój posiłek będzie równie smaczny. O, ten patyczek też jest jadalny. Spróbuję. Ojej, to galaretka. Też jest dobra. Nie mogę przestać, muszę zjeść całą. Ja też chcę otworzyć swój klosz. Mogę? Chwileczkę, jeszcze nie skończyłam. Zostało mi tylko trochę. Pyszka. Jednak niebieskie jedzenie jest o wiele smaczniejsze. No dobra, możesz otworzyć swój klosz, Jenny. Super! No i co tam mam? Co to jest? Czerwony kawior? No dobrze, próbuję. O, Lili, to jest naprawdę dobre. Postaram się zjeść wszystkie kulki kawioru za pomocą słomki. Jedzenie po jednej kulce jest zbyt męczące. O nie, Lili, pomóż Jenny, ona się krztusi. Klepnij ją po plecach. No, od razu lepiej. Tak się cieszę, że Lili cię uratowała. Hurra! Co czeka na was pod kloszami? Ja mam same pyszności. A Jenny? O matko, lizak z karaluchem w środku? Ochyda! Ej, czekaj! Nie możesz uciec. Musisz zjeść całego lizaka. Weź się w garść. No dobra, spróbuję. Jest całkiem smaczny. W przeciwieństwie do tego karalucha w środku. A ja spróbuję tego, co ja mam. Niebieska guma huba buba. Spróbuję nadmuchać wielkiego balona. Wow, Lili, ta guma wygląda naprawdę ładnie. Taki głęboki niebieski kolor. Jenny, co się z tobą dzieje? O nie, dotarłaś do karalucha i zapomniałaś o nim. Lili, mam złe wieści. Karaluch jest na gumie. Tylko spójrzcie na mój balon. Podoba się? Co? Mam tam karalucha? Naprawdę? To straszne, zabierzcie go! Pozbyłaś się go? O nie, Lili, nie ruszaj się, jest na twojej twarzy. Fu, to obrzydliwe.
Kto będzie pierwszy? Niech zdecyduje los. Lili wygrywa. Szybko otwórz klosz. Ojej, co to jest? Wow, tylko spójrzcie na tego niezwykłego lizaka, to Chupa Chups. Jaki dobry. Zaraz zanurzę go w kwaśnym proszku z toalety. Właśnie w ten sposób. Wow, wygląda ekstra. Jest o niebo lepszy. Podoba ci się, Jenny? Dobra, wystarczy tego gapienia się. Lepiej otwórz swój klosz. A, no właśnie, co na mnie czeka? Wow, to takie słodkie. To Chupa Chups w kształcie dziecięcego smoczka. Jaki dobry. I słodki żel truskawkowy. To wygląda niesamowicie. Mam przeczucie, że będzie też niesamowicie smakować. Jest takie dobre. O, Lili też chce spróbować. Ale Jenny nie ma zamiaru się dzielić. Przecież niebieski nie może jeść różowego jedzenia. W takim razie mam rozwiązanie. Może chcesz spróbować kwaśnego proszku? Oczywiście. A ty żelu stópki? Pewnie. To była świetna decyzja. No to próbujcie. I jak? Chyba wszystkim się podoba. Dziewczyny, która otworzy pierwsza? Niebieska czy różowa? Zróbcie to jednocześnie. Wow, czy to słodko-kwaśny żel i jadalny papier? Dziewczyny, no to dopiero odlot. Ale najpierw urządzimy sobie walkę na tubki. Właśnie tak, broń się, Lili. No dobra, pobawiłyśmy się, więc teraz możemy jeść. Umieram z głodu. Otwieram tubkę. Mam nadzieję, że nie jest zbyt kwaśna. Co jest, Jenny? Jakoś tak mało go spróbowałaś. Patrz i ucz się. Ciekawe, czy tak potrafisz. Pyszne. To było niesamowite, ale co to za kartki? Może ich użyjemy? Moje niebieskie wyglądają naprawdę ładnie. I smakują całkiem nieźle. Mam pomysł. Można wziąć kwaśny żel i wycisnąć go na papierze. Teraz zamierzam to złożyć. No i zjeść. Wow, połączenie jadalnego papieru i kwaśnego żelu jest niesamowite. Też chcę spróbować z jadalnym papierem. Zamierzam zrobić mały torcik. Mam tu mnóstwo arkuszy i żelu. Posmaruję warstwę po warstwie i spróbuję. Wow, no wygląda pysznie. No to jedziemy. Nie mogę przestać. To jest rewelacyjne. Wow, Jenny, nie jadłaś od kilku dni, wręcz zaatakowałaś ten biedny papier. Nie, no to był po prostu najpyszniejszy różowy słodycz na świecie. Lili, może zagramy na twoim papierze w kółko i krzyżyk? Zjadłam cały swój. No dalej, kółko, krzyżyk.
Teraz ja. Krzyżyk. Dobra, kółko. Zaraz cię pokonam, jestem profesjonalistką w tej grze. Widzisz? Wygrałam, więc mogę zjeść ten smakołyk. Pyszka. Mogę otworzyć pierwsza? Co tam jest? Ojej, to pyszne różowe cukierki. Jesteś zazdrosna? Spójrz, są takie ładne. Zaraz je otworzę i spróbuję. Rewelka. Naprawdę smaczne. A co my tu mamy? Jakaś strzykawka? Czy w środku może być coś słodkiego i pysznego? Trzeba tego spróbować. Wycisnę trochę na język. Uuu, to jest bardzo kwaśne. Aż mnie trzęsie. Lepiej nie jeść tego bez słodyczy. Zrobię sobie małe różowe ciasteczko z cukierkami. Będzie pyszne. No to próbuję. Ej, chyba o czymś zapomniałaś. A kwaśny żel? A, no tak. Ale mam nadzieję, że słodkie cukierki jakoś uratują sytuację. O nie, jednak nie uratowały. No Jenny, widać, że te cukierki dały ci w kość. Lili, otwieraj swój klosz. Wow, co za interesujące słodycze. Wścibscy ludzie nie są tu mile widziani. To tylko dla mnie. Ciekawe, co jest w środku. Wow, wygląda pysznie. No to próbuję. No palce lizać. Dlaczego Lili ma więcej szczęścia? Ma pyszny smakołyk. Ale może ma ochotę na coś kwaśnego. Zostało mi troszkę kwaśnego żelu. Nałóżmy trochę na ten słodki przysmak i zobaczymy jej reakcję. Ojej, dlaczego nagle zrobiło się takie kwaśne? Jenny, czy to twoja sprawka? Aż mi buzię wykrzywiło. Sprawdźmy, kto zaczyna. Lili, no dalej. Mam coś pysznego. Czy to lemoniada? Spróbujmy trochę. Jest cudowna, orzeźwiająca. Nawet nie marzyłam o czymś takim. Ojej, tu jest też śliczny mały kubeczek z galaretki. Spróbujmy się z niego napić. O tak, to jest jeszcze smaczniejsze. Jenny, a może zajmiesz się swoim kloszem, co? No jasne, co ja tu mam? O, galaretka i eksplodująca posypka. Wow, no nie mogę się doczekać, żeby tego spróbować. Wsypię posypkę do kubeczka. Brakuje mi jakiegoś płynu, takiego jak ma Lili. Stój, Jenny, to moje. Daj mi swój kubeczek, sama ci naleję. Ojej, patrz jak bulgocze, czyż to nie wspaniałe? Muszę tego jak najszybciej spróbować. Też chcesz trochę posypki? No dobra. Wow, też wyszła fajna reakcja, ale ekstra! To super, że się zaprzyjaźniłyście. Myślę, że zarówno różowe, jak i niebieskie słodycze są równie pyszne, a w połączeniu ze sobą niesamowite. Nie zapomnijcie zjeść swoich jadalnych kubeczków. Super, co? Podobało Ci się wideo? Jeśli tak, to subskrybuj kanał Parara, żeby nie przegapić kolejnych niesamowitych challenge'y. Do zobaczenia! Pa, pa!